Co się wydarzy w trzysta drugim odcinku tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze? Gulhan przypadkiem dowie się o porwaniu. Przez stres dojdzie do tragedii. Co gorsza, Halil zbyt późno zorientuje się, że Sadik okrutnie z niego zadrwił. Zeynep zostawia ostatnią wiadomość. Emisja trzysta drugiego odcinka Wichrowego Wzgórza w piątek, dwudziestego pierwszego listopada. Podziel się wrażeniami w komentarzu. trzysta drugi odcinek serialu Wichrowe Wzgórze. Co się wydarzy? Emisja trzysta drugiego odcinka serialu w piątek, dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Halil próbuje znaleźć Zeynep, która leży zakopana w lesie w trumnie. Rozmawia z nią przez telefon. W domu Erena wszyscy kłócą się z powodu sytuacji Kumri i Umuta. Eren zdradza żonie zaskakujący fakt o absztyfikancie jej ciotki. W końcu Selma ustępuje i próbuje przekonać Kumri, że powinna się umówić z nowym adoratorem. Tulej i Songul martwią się o Halila i Zeynep. Gulhan traci przytomność, gdy się dowiaduje, że jej brata porwano. Zeynep pisze na wieku trumny ostatnią wiadomość dla Halila. Zobacz zdjęcia z odcinka.